Demony mam w sobie tak wiele, już chciałbym przestać krwawić. Widzę diamenty w jej oczach, proszę już przestań nie mamić. Klub 27 nie czeka, więc coraz mniej mamy czasu. Polepione są palce i tak śmierdząco od grasu. Dalej biegnę, dalej nie wiem, gdzie jest wyjście, mała. Wszedłem w trapowanie, już za mało lata siara. Ten twój gangster coś się chwali zbytnio ruchami. Ja siedziałem cicho, cieszyłem się przychodami. Drugi dzień, trzecia noc, czwarta doba. Wziąłem oksykodon, witaminki, duża szkoda. Nic mi nie pomaga, to dalej chora moja głowa. Nie chcę cię pamiętać, a więc przepaliłem kilo. Drugie, trzecie, czwarte pykło. Ho, a teraz idę po milion. Miałem se nie radzić, tak mi powiedziałaś Zero. Miało nie wychodzić, ale zobacz, jakoś pykło. Na czele demonów, tak jak Muzan, spróbuj mnie pokonać. Chora głowa, kto mnie pokona, nie jeden myślał, że da sobie radę. Twardo stoję jak stałem kiedyś, a tylko suczko 3-5 mam w łapie. Ten taki, że rozpierdalam, zapytaj w szkole rozpierdalałem. Ten taki mam od dzieciaka, resztę skilli wymasterowałem. Tu chłopaki chodzą in the hood, tu chłopaki nienawidzą kurew. Narodził się tu nie jeden żul, narodził się tu nie jeden dureń. Każdy zna mnie, gdy wchodzę na klub. Czuję oddech, ktoś mnie obserwuje. Jestem wczuty, teraz czuję moc. Ouroboros się dostosowuje. Widziałem ziomale, jak wczoraj płakał, więc nie pytaj lepiej, jaki ma dzień. Ciągle myślę o złotych kietach, nie ma zahamowań, już obrałem cel. Widzę błędy, jakie zrobiłem, już ich nie popełnię, ale chuj to wie. Zrobię wszystko, co mogłem kiedyś, jestem młody dybu, starszy DiBiS.